W suwalskim szpitalu świat powitała Tola. To pierwsza suwałczanka urodzona w 2023 roku. Dziewczynka waży nieco ponad 3 kg i jest okazem zdrowia. Trzy najdroższe tegoroczne inwestycje miejskie to budowa i przebudowa ulic w przemysłowej strefie położonej na południu Suwałk, dokończenie trasy wschodniej oraz rozbudowa szkoły podstawowej nr 4. Poważne kłopoty ma 21-latek, którego mieszkanie odwiedzili suwalscy policjanci. W ręce mundurowych podczas wizyty trafiło ponad ćwierć kilograma narkotyków. Tragiczne zdarzenie w miejscowości Suchorzec. Młody, zaledwie 20-letni kierowca najechał na mężczyznę. Ten zmarł. Ofiara tego zdarzenia to 58-letni ojciec kierującego pojazdem.